Pięć długich lat Królestwa Północne leczyły rany po Wielkiej Wojnie. Tysiące istnień pochłonęła zaraza i głód. Ocalałe komanda elfów i krasnoludów zapadły głęboko w lasy i zbierały siły do ostatniego, rozpaczliwego zrywu. Na traktach i gościńcach, na polach dawnych bitew niepodzielnie rządziły potwory. Coraz częściej można było usłyszeć pytanie: gdzie są wiedźmini?
W dupie!
Północne rubieże Kaedwen, Góry Sine. Rok tysiąc dwieście siedemdziesiąty. Pięć lat po Wielkiej Wojnie.
Oh yeah, witajcie! Rozprawimy się z bandziorami. A co? Kto nam zabroni? Kto następny? Ura! Dobra. Ten już nie żyje, mamy go z głowy. Został ostatni. Chyba ty. Czterech go bije i nie mogą sobie z nim poradzić. Masakra.
Geralt, jak się czujesz?
Nic mi nie jest.
Ktoś wie, kim są napastnicy?
Zwykli bandyci nie odważyliby się zaatakować Kaer Morhen.
Tyle to i my wiemy, Merigold. Może wykorzystasz swoje sławne czary.
W swoim czasie, Lambert.
Wystarczy. Trzeba sprawdzić, czy nie przedostali się inną drogą. Idziemy na górny dziedziniec.
Yes, of course. Boom.
Co się dzieje?
Próbują wyważyć bramę.
Bez tarana. Mogą sobie próbować.
Oj.
Orzesz w mordę! Co to za bydl?
Przeraza. Będzie ciężko.
To Savolla, znam go. Chorobliwie ambitny, amoralny magik.
Chłe, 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 chłe.
Wchodzą! Przygotujcie się!
Jest ich więcej! Dostali się na górny dziedziniec!
Ten w okularach to magister. Zabójca do wynajęcia. Wyczuwam magię. Tam musi być czarodziej.
No i jest.
Magister, znasz drogę. Do roboty.
Ten magister jest ścigany listem gończym w Redanii, Temerii i Kaedwen. To kawał bydlaka. Ale czarodziej?
Bardzo to wszystko ciekawe, Marigold, ale bardziej mnie interesuje, czy mo-
Mogę spróbować.
Uwaga, zbliżają się.
Przeraza to jeden z najgroźniejszych potworów.
Dzwony na górę.
Dokładnie. Eskel, Lambert, pomożecie mi zatrzymać przerazę i bandytów. Leo, trzymaj się z tyłu. W tym czasie Geralt otworzy nam bramę na górny dziedziniec. Kiedy już tam będziemy... Triss, mogłabyś zatrzymać Savollę i jego zielonego pupila.
Coś wymyśl.
Zatem do dzieła. Na początek trochę ich tutaj wykrwawimy, później wycofujemy się na górę.
Mam iść sam.
Nie żartuj, to tylko bandyci. Magister to rzeczywiście mordę.
Z fartem wilku, <laughs> hehehe. Dobra. Zabawmy się. Chwila, tylko coś zrobię. Okej. Pa! Dobra, z tego mamy z głowy. Lecimy dalej. Tutaj sobie pobiegniemy. Za rogiem pewnie się czai dwóch, no jak myślałem. No, grałem kiedyś w to, nie przeszedłem chyba. Przecież nie pamiętam. W każdym bądź razie było to dawno, więc I tak, generalnie to sytuacja wygląda w ten sposób, że z Wiedźmina to pewnie nie będzie się za często pojawiać. Chociaż nie wiem, bo trochę, że tak powiem, jest dosyć długi ten Wiedźmin. Kilkadziesiąt godzin myślę, że spokojnie zajmie. No ale jak to R P G, nie?
Pożałujesz, że cię matka zrodziła.
Chyba ty! Spadaj!
No, ten już, tego mamy z głowy. <clears throat>
Będziesz kwiczał jak wieprzek.
I tak. Chyba ty. O, głowę mu uciąłem. Uuu. Nice. Dobra. Tutaj zapraszam pana do piruetów. Uatatata.
Pożałujesz, że cię matka zrodziła.
Tutaj kombos, kombos i zdech. Ale rzadziaki.
Będziesz kwiczał jak wieprzek.
Na co mnie aktywna pauza w takiej grze, ludzie? Oj, nie trafiłem. Chyba umarł. Chowaj broń i sprint, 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 sprint. Teraz uwaga, bo schody się zawalą. Faster! Dobra, możemy to pominąć, tak, bo to słabe. Pach, pach. Trochę mi się nie podoba ten system, wiecie, z tym tak, jak, tak, tak jakby combo, nie? Że trzeba klikać w odpowiednim czasie. Trochę to jest takie sztuczne i bardzo tak unie, uniemożliwia takie płynne granie. W dwójce jest to lepiej rozwiązane. O wiele lepiej. Bo jest po prostu taka dynamiczna walka. A tutaj tak po prostu się klika. O, patrzcie. On se macha, tutaj klik. Takie trochę to nudne jest generalnie, no ale ujdzie, ujdzie w tłumie. Panowie, zapraszam do zabawy w serek, czyli was potnę na kawałki.
Zdychaj!
Zadarłeś salaman!
Dobra, to już mamy z głowy. No i co? O, dobra. Uuu. I teraz chlust. Oh yeah, bitches. Spadamy! Oh no. Pach. Czary mary hokus pokus. Zostajesz na zewnątrz. Przynajmniej na jakiś czas.
Do diabła.
Mogliście mi powiedzieć o schodach.
Zdaje się, że Lambert z Eskelem mieli je w...
Nie jesteśmy murarz.
W porządku, nic się nie stało. Magister.
Pora spojrzeć prawdzie w oczy.
Tris, dziecinko.
Mówię o laboratorium. I dobrze o tym...
Wyciągasz po...
Triss może mieć rację. Musimy się dowiedzieć, czego chcą.
Spokojnie. Wszystko po kolei. Nie możemy zostawić za plecami silnego maga z przerazą na smycz.
Nie możecie też dopuścić, by...
Masz rację, dzieci. Geralt, miałeś już do czynienia z czarodziejami. Spra-
Mamy tylko przeprowadzić z...
Jeśli kilku bandytów straci przy tym głowy, nikt nie będzie rozpaczał.
Dam sobie radę.
Dowiemy się, co się dzieje w...
Na wszelki wypadek weź te eliksiry. Grom wypij teraz. No, chłopcy, Triss, dziecinko, zostań z nami na wypadek.
Dobra. Generalnie wiem, że jest coś takiego jak szybkie użycie. Q Yard Gwen sześć siedem osiem. No dobra. Wypij mi tego groma. Trochę mnie upośledziło, ale co tam.
Czego się nie robi dla pieniędzy?
Nie panikuj, Leo. Leo, Leo, Leo. Don't panic, don't panic. No, no, no. Dobra, y generalnie to myślę, że taka ta seria może mieć około dwustu odcinków, jak nie lepiej. Więc trochę mi zejdzie. <clears throat>
Chciałem ci tylko powiedzieć, że słyszałem wszystkie ballady Jaskra o tobie. Lambert mówi mi, że nigdy nie będę tak...
Pokonał?
Ćwiczyliśmy szermierkę na grzebieniu w trakcie tej dziwnej burzy. Lambert się zagapił i przyłożyłem mu z pirueta w brzuch, ale...
Kiedyś będziesz dobrym.
Wiem, po każdym laniu Lambert mówi mi, że...
Dobra, generalnie tak. Jeszcze mi tutaj Yo, zią.
Zadarłeś ze mną, więc gin! Posmakuj wiedźmińskiego miecza.
No i co ja mam tutaj robić, jak ja tak wiecie? I tak sobie tutaj biję i biję. Ciężko się skupić, jak się bije coś. O, dobra. Trafiony. Ogólnie powiem wam, że tak nawet fajnie tutaj jest zrobione to. To całe Kaer Morhen. Takie już dojechane przez życie. No nie. Byś się nie zesrał przypadkiem. Patrz, pa. Jezu. Jakich wy wymiotło. Schodzimy. Ze ściany wyszedł. <laughs>
Te schody w dół prowadzą do...
Chodźmy.
Chodźmy!
Gary move out. Patrz ta Franca jaka. No i będzie.
Czy energia magiczna, którą zaczerpnąłeś z kręgu, wystarczy, by zatrzymać Wiedźminów?
Haha, <laughs> a marudziłeś, że Savolla zabije wszystkich i nie będziesz się mógł zabawić. Czyżby na widok jednego wiedźmina i to chyba samego białego wilka obleciał cię strach?
Inkryminowany osobnik, notabene uważany za zmarłego, jest znanym mordercą. Chętnie się z nim zmierzę.
Leo, cofnij się. Zapraszam pana magistra.
Nie ma na to czasu. Teraz, kiedy panuje nad mocą kręgu żywiołów, nie stanowią żadnego zagrożenia.
Yes, of course.
Wracaj do roboty. Mutageny mają być gotowe do teleportu za piętnaście minut, a nasi wiedźmini nie będą nam przeszkadzać.
Sam se nie będziesz przeszkadzał.
Jesteśmy odcięci!
Bariera magiczna wygląda na solidną.
Okradają nas na naszych oczach.
Znakiem?
Aardem! Ja nie mogę, odkąd po prostu uderz Aardem w te...
Nie pamiętam.
Chodźmy do kręgu żywiołów. To potężne miejsce mocy.
Chodźmy.
Yes, of course, I'm going there. Biegniemy! Szybciej, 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 szybciej. Pa, pa, para, pa, para, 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 para. Dobra, a tak generalnie to nie wiem, co tu mam robić. Poważnie, jak gram w to, to nie mogę mówić, bo nie mogę się skupić.
Udało się.
Znaczy,
Rozwalmy te kup.
Wiedziałem.
Wracajmy na górę, bo...
znaczy generalnie to skupiam się za bardzo na... No wiecie, no. No na tym, tym. No, na, na walce. Po prostu mnie ta gra wciąga tak w siebie klimatem, że nie da się.
Czego się dowiedzieliście?
Kiedy zeszliśmy, bandyci przeszukiwali laboratorium.
Dżuma, syfilis, Franca i Trąd, jesteście jak dzieci! Dlaczego nie powiedzieliście mi o kręgu?
Triss, dziecinko, myśleliśmy, że to nic ważnego.
Cycki.
Jeśli ten mak dostroił się do kręgu, będzie mógł stworzyć stabilny portal.
Popełniliśmy błąd. Wybacz nam.
Mówiłam, że go nie znam. Uważam, że w tej sytuacji...
Znowu panikujesz, Merigold.
Vesemirze, jeśli ten dureń się nie zamknie...
Dość tego! Lambert, przestań mówić do Triss po nazwisku i okaż choć odrobinę szacunku. Triss, nie gniewaj się, ale jeśli teraz pobiegniemy do laboratorium, będziemy odcięci. Znamy się na wojaczce.
Może się rozdzielimy.
Geralt ma rację, powinniśmy się rozdzielić. Trzeba zabić przerazę i nie dopuścić, by ok...
Idę na dół.
Vesemirze?
Ktoś musi się zająć przerazą i...
Pójdziemy z Triss, bo jeśli dobrze pamiętam, jeśli pójdziemy z Vesemirem, to i tak Triss pójdzie sama, więc y, potrzebuję jakąś...
Idę z Triss.
Ja też.
Zatem postanowione.
Uwaga!
Trzeba jej pomóc, nie ma, nie ma lipy.
Czujecie? Ziemia drży.
Oni sobie poradzą.
Zaraz się przebiją.
Chyba tylko jeden zginie, jeśli dobrze pamiętam. I to chyba nawet Lambert. Kiedak.
Uważajcie.
Ale nie dam w głowy sobie uciąć. Dobra, Geralt, nie mogę patrzeć, jak zostawiasz przyjaciół, więc pominę. Haha. Tak. Za bardzo się wczuwam. Coś będzie zaraz gadać.
Za chwileczkę regeneruje wytrzymałość.
Dzięki.
Dobra, zaraz będę wypiję. Lub to na po jednym i na rusztowanie. Czy jakoś tak. Hello guys. A ty, a ty się nie zagalopowałaś?
Nie pozwolę wam pokrzyżować planów mojego mistrza. Zaraz przy...
Blefuję. Jest wyczerpany po teleportacji.
Idź. Zajmiemy się nim i dołączymy do ciebie za...
O, muzyczka niezła.
Nie doceniła. Teraz energia moich ludzi mnie wzmocni.
Para, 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 pa. No co, eliminujemy panów. Ciebie, pana. Pana.
Wybiła twoja ostatnia godzina.
No dawaj. Gdzie on jest? Ło! Szybko poszło.
Wszystko w porządku.
Tak. Jeśli to były tylko...
Chciałem pomóc, ale nie mogłem.
Ważne, że sam...
Musimy pomóc.
Tak.
Let's go, let's go, let's go! Gotta move out! Nie ma czasu do stracenia i tak dalej, i tak dalej. Szybciej, szybciej, biegnij! O, wiedziałem, że tak będzie. Czyli wyszło na jedno, a zginie.
Plądrują laboratorium. Ten drugi mag jest... Ach, nie doceniłam go.
Zginie Lambert przez nas.
Śpiesz się!
Nie. Przecież biegnę najszybciej jak potrafię. Faster! Szybciej! Dobra. No, skradamy się. No, panowie, pokażcie co, na co was stać.
Znalazłem. Teraz mamy już wszystko.
I found it! No, you don't. Ah, fuck you. Ah! Dobra, yy, tak. Yy, cześć, jestem Geralt. I, i chcę ci odciąć głowę, nie masz nic przeciwko.
Magister, zajmij się tymi wiedźminami.
Słyszałem, że wiedźmini potrafią odbijać bełty w locie. Potrafią. Tylko pytanie...
Podobno wiedźmini odbijają pociski w locie.
No, blisko było. Już kilka razy grałem ten początek, więc pamiętam to. I zabiję... Nie, nie. W każdym bądź razie Geralt nie będzie miał okazji odbić bo bełta, bo... Wbije się w mięso!
Sprawdźmy.
Leo, stój!
Pach!
Oh no!
Padum.
Wiedziałem, że z tym odbijaniem pocisków to pójdę.
No ale wbił mieczyk. Jak profesjonalista. Palce mu się wykrzywiły.
Co się stało?
Ma strzaskane żebra i przebite płuco. Umiera.
Trzeba mu podać dekokt Rafarda Białego.
I tak zdechnie chyba.
Trzymaj się, Leo. Gdzie to jest? Nie mogę znaleźć!
Vesemirze, Leo nie żyje.
He is dead. Oh no.
Jak to się stało?
Próbował zaatakować magistra. Nie zdążyłem.
Nie obwiniaj się, Geralt.
Powinien rzucić jarda i odbić bo bolt ten, bełta, znaczy się.
Wszyscy jesteśmy tak samo winni.
Tfu, tfu.
Triss ledwo uszła z życiem, walcząc za nasze sprawy. Nastały złe czasy dla Wiedźminów. I coś mi mówi, że będzie coraz ciężej.
Na górze jest już bezpiecznie?
Względnie. Na górnych poziomach kręcą się jeszcze niedobitki. Wyglądasz na zmęczonego.
Dzięki!
Dobra, będzie poziom. Otrzymano nowe talenty. To mnie bardzo interesuje. Gdzie są te talenty? Tu? Jak w tym. No. Wiecie. Siła, obrażenia, parowanie. Hmm, to mi się przyda. To mi się nie przyda. Obrażenia. Zawsze miałem problem z tym, jak do, dobrać te talenty. Wiecie? Dajmy na razie tak. Pach. Dobra, myślę, że na tym będzie można zakończyć ten odcinek. I zaraz pogadamy z Vesemirem, na, ale to już w następnym odcinku. Także dzięki. Ty, ale chyba nie rozdałem talentów. Nie, rozdałem. No, także bajo, bajo, save i sayonara.